Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. No idziemy do lasu. Idziemy tam, w tamtym kierunku. Wiecie, gdzie jestem. No do dzisiaj, jak posprzątaliśmy ten odcinek tam na tym skrzyżowaniu, troszkę ogarnęliśmy, no to idziemy po te węże. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dzisiaj nie ma takiej pogody, słoneczka nie ma, zimno jest, powiem Wam, tak trochę, ale to tak, taki szybki szpil dzisiaj będzie. Podjechałem sobie tu z autkiem, z Aresem oczywiście. Yy, weźmiemy worek, duży worek, taki ogromniasty. No i zobaczymy, ile uda nam się tego napakować. Wziąć stamtąd, bo to tam nie może leżeć w lesie, absolutnie. I pójdziemy sobie potem tam, jak zwykle, koło kosza postawimy. No i tak będzie się zbierać. <laughs> Zobaczymy, ile się nazbiera. No, no i jeszcze tutaj jeszcze jest trochę roboty czyszczenia, także jeszcze parę worków tu na pewno stąd wyjedzie. Także zapraszam Was na film. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. No, a, a na końcu filmu Wam pokażę, co dostałem od moich widzów. Ares. Ares. A ty też coś dostałeś, wiesz? <laughs> No to jestem. <laughs> O, myślałem, że troszkę mniej tego jest. A tu, no ilości są, powiem, dużo jest. Duże ilości, no. Już widziałem też większe oczywiście ilości. Zobaczymy, jak mi się to uda tutaj do tego dużego worka tutaj powkładać. Zobaczymy. Ciężkie to to w ogóle. O, taka guma jakaś. O, ktoś się nachapił. Czy nachapał. <laughs> Dobra, ja się biorę do roboty, zakładam rękawiczki. No i będę tu jak najwięcej starał się tego wziąć dzisiaj. No, powiem wam, no trzeba się trochę naschylać. Kurde, muszę rękawiczkę włożyć jeszcze. To już dwa ostatnie. Więcej już nie dam rady wziąć. Nie ma szans. Po prostu. Zobaczcie. Jakie to jest ciężkie. O Boże. Tylko tyle. A może aż tyle?
Co? Jak myślicie? No i zobaczcie. Muszę tu przyjść jeszcze raz. Z dużym worem. Jeszcze tą resztkę zapakować. Ale konsekwentnie będę to tutaj wszystko zbierał. Tak jak powiedziałem. Tam jest też coś jeszcze. Tu jest wąż jakiś leśny. Tam jest jeszcze jeden chyba. Tam jest. No jeszcze takie porozrzucane są. Także jeszcze jeden cały wór będzie. Powiem wam. Ach, ale się poschylałem. A wszystko brudne oczywiście zaraz. Dobra. Niech se to tu leży. To ciężkie te gumy są tutaj. Te. O, to jest ciężkie. No i widzicie. Muszę to teraz zataszczyć do samochodu. Łatwo nie będzie. Nie do samochodu, przepraszam. Wiecie gdzie. Pod, pod śmietnik, tak? Pod kubeł na, na śmieci. I tam to zostawiamy. Ares oczywiście grzecznie sobie tutaj pana pilnuje. Jakby się coś działo, jakby ktoś chciał dosypać śmieci, to Ares nie pozwoli na to. <laughs> Także ja się czuję zawsze bezpieczny przy nim, a on przy mnie. Także to jest taka no fajna, fajna rzecz, powiem wam. Mogę w każdym miejsce do lasu chodzić z Aresem. Niczym się nie przejmuję, naprawdę. Zawsze mnie przed zwierzątkami ostrzega, przed ludźmi, przed zwierzątkami to tam. Wiecie, różni ludzie są, no. Dlatego jak mam Aresa, o teraz sobie pokopię, to nie boję się iść. Po prostu się nie boję. Obojętnie kto by nie szedł naprzeciwko, czy tam gdzieś z krzaków wyszedł, czy obojętnie. <laughs> Jestem bezpieczny przy nim. A on waży pięćdziesiąt kilo, także wiecie, taki duży pies dosyć jest. Przerwa. <laughs> Ja muszę to ciągnąć, bo po prostu dobrze, że taki worek się, może się jakoś nie przedrze, przedrze. Muszę to ciągnąć za sobą po prostu, to jest takie ciężkie. Ja nie chcę to na ramię brać, to też nie wiem, jakby to tam na tym ramieniu. Nie, wolę to ciągnąć powolutku, i... ale sobie tu wącha. Jeszcze mamy trochę, żeby to wynieść. No i tak systematycznie będziemy wynosić, aż to tu wszystko, ten cały brud tutaj zniknie, te papiery, co tam są jakieś takie, może nie papiery, ale tam folioki są. Ares, chodź no tu, chodź, byczku. <laughs> Sarenka jesteś, co? Jesteś sarenka? Gdzie sarenki? Gdzie? Gdzie sarenki? Nie ma sarenek. Sarenki śpią. No, Ares nie jest agresywny, powiem wam. Już nie jest, nie jednym się spotkałem, to Ech, to tam nic nie, nic nie zrobił, ani nic. On nie ugryzie. No chyba że musi, no to wiecie, w obronie, w mojej obronie na przykład, no to myślę, że potrafi, tak, bo czasami ktoś tam mi za krzaków wyskoczył w lesie, jak sobie spacerowałem. Nie było widać, a tu nagle ktoś z, z krzaków wychodzi. Ares oczywiście zaraz już się na kły wyciągnął, zaczął warczeć. Także jakby poszedł, podszedł za blisko, no to wiecie, ale tak nie, żeby atakował od razu, tylko patrzył, coś, patrzył co się dzieje, tak? Nie dopuścił tego człowieka do mnie. Po prostu stanął dwa metry przede mną w kierunku tego człowieka i patrzył prosto w oczy. A tak na filmie to on nie widać, że on jest taki, wiecie, duży i tego, no może tam troszkę, ale jak tak ktoś, kto go nie widział i przyjdzie do mnie, porozmawiamy, on go tylko pomącha, nic więcej, bo on nie zwraca uwagi na takie rzeczy, wiecie, jak ktoś nie jest agresywny ani nic, to, to spokojnie. E, to, to się ludzie dziwią, powiem, powiem wam, że się dziwią. On jest taki duży, to ja nie wiedziałem, czy nie wiedziałam, że on jest taki wielki, ale on jest piękny, on jest taki wielki, ale jaki grzeczny. <laughs> Grzeczny jesteś, tak? Ares, ty grzeczny jesteś, no. Ja wiem, że ty jesteś grzeczny. Dobra, koniec tej gadki. Idziemy dalej. Dobra, już mam niedaleko. Jeszcze trochę. O, ciężkie. Powiem wam, że ciężkie. Tam widzę jakieś butle zaś. Uff, ale już niedaleko. Widzicie, ten samochód tam skręca, tam jest droga. Tam pójdziemy. A i fajnie. A widzicie, jak ja to robię. Czasami, czasem jest tak, że wybiorę sobie jakiś rejon, jak jest dużo śmieci i po prostu konsekwentnie będę go sprzątał, tak? Taki rejon, taki na przykład. I to tam aż dotąd, tak. Sporo taki kawałek. Wybieram sobie taki rejon i, i sobie go sprzątam. Aż, aż do końca. <laughs> Wysprzątam i pójdę sobie dalej znowu na jakiś spontaniczny spacer, jakiś spontaniczny wypad. No, ale potem no i nad jeziorko pójdziemy znowu gdzieś tam posprzątać, tam gdzie jeszcze nie sprzątałem. Tak, wiecie, żeby już jak na wiosnę, jak za, wszystko zakwitnie, ładnie będzie zielono, to już, to już nie będzie tych śmieciuchów tyle, aż tyle. Także będzie można sobie spokojnie z jedną torbą chodzić i, i tam ewentualnie coś jak znajdziemy, to wtedy to do torby wziąć ze sobą. I... Ale takie ilości, no to jeszcze przerażają. Tu butelka, widzicie, jak się rzuca w oczy, patrzcie. No.
To wszystko trzeba pos- posprzątać, no. No nie może tak być, no nie może. Mi na tym zależy, żeby tak nie było. Nie wiem jak innym, ale mi na tym zależy, żeby było czysto. Przynajmniej tamten rejon, gdzie ja tu mieszkam, chciałbym to jeszcze za mojego <laughs> życia posprzątać tu wszystko i nauczyć ludzi po prostu, że nie wolno tak robić po prostu. Mają wszyscy kubły na śmieci, mają dostęp do pszoku, do pszoka, no to tak, no jak mamy, y, czy mamy coś przy sobie, tak, to nie wyrzucamy to gdzieś do lasu, czy gdzieś obojętnie nad jeziorko. Zabieramy ze sobą, żeby było czysto, nie? Bo jak człowiek ma czysto, przychodzi gdzieś tam na plażę, czy gdziekolwiek, no to chce też drugi za nim przyjść i też chciałby mieć tę czy-, czystość, tak, zachowaną. A nie, bo ten poprzedni człowiek po prostu wszystkie śmieci swoje wyrzucił i zostawił, tak. No i ten drugi człowiek co ma zrobić, tak? No, a nie każdy jest taki, że wiecie, przyjść i, i posprzątać to, tak. No, ale... No bo, no bo niby dlaczego, tak? No bo niby dlaczego ja mam sprzątać za nim, tak? No. No ja to posprzątam, jasne, ale ludzie idą z dziećmi, chcą się poopalać, nie sprzątać śmieci, tak? O Boże, czy to tak trudno zrozumieć, że to wszystko, to, to co ja teraz robię, to nie tylko dla siebie, to dla wszystkich robimy, dla przyrody, dla naszego społeczeństwa i ten przekaz też musi iść tak daleko, daleko do społeczeństwa. Bo to nie tylko u mnie tutaj to jest nagminnie, widzicie, nieprzestrzegane i jest, i jest brud. A to jest w bardzo wielu miejscach po prostu występuje coś takiego, no. No i, no i ciężko ludzi nauczyć, żeby było czysto, tak? Po prostu za małe kary są, za małe, za małe. I tacy brudasy są nieuchwytni zazwyczaj. Bo jak on tu idzie na przykład taką drogą sobie tutaj, no to widzi, że nikogo nie ma, no to może sobie wyrzucić wszystko, co chce, tak. Nie zastanowi się nad, nad tym, tylko wyrzuca. Dobra, <laughs> bo się rozgadam i będzie masakra wtedy. Dobra, lecimy z tym. Ares, co tak woniasz? Dobra, zbiera się. Trzy wory są. Już są trzy wory. Także uciekam teraz do domu. Powiem wam, lekko nie było. Ale jestem zadowolony. Przyniosłem to w to miejsce, gdzie, gdzie może to stać. Uciekam do domu. Tam się widzimy, coś muszę wam jeszcze pokazać. No to co, jesteśmy już w domu. To ja wam pokażę. Worki dostałem, z czego się bardzo, bardzo cieszę. E, to są od Bożenki Frączak. Pozdrawiam cię, Bożenko, dziękuję bardzo. <laughs> Na ciebie zawsze można liczyć. <laughs> Jest trochę tych worków, <clears throat> sami widzicie.
No. A wiecie, że mi dużo idzie tych worków? No to popatrzcie, ile tego jest. No, to starczy na długo, długo i to są te duże, solidne worki, takie jak teraz robię, tak. One są bardzo mi przydatne. Także jak dla mnie to jest bardzo duża pomoc, że ktoś po prostu może mi podarować właśnie takie worki na śmieci. To jest dla mnie super. Naprawdę. Cieszę się, że ktoś może mi wspomóc <laughs> i popiera to, co robię. Dobra, i przechodzimy do drugiej, bo dwie dostałem. Dla Areska dostałem jeszcze takie smakołyki oczywiście. Zaraz Aresek będzie jadł. <laughs> Od Darka. Dziękuję, Darku, bardzo, bardzo dziękuję. I też jestem bardzo zadowolony, bo zobaczcie, to są worki sto dwadzieścia litrów duże, takie jak tamte jutowe. To jest na gruz budowlany, czyli bardzo odporne są po prostu na, wiecie, na targania się, na jakieś takie te. To są super naprawdę wory. <laughs> Myślę, że to pełna nie będę za e, tych śmieci dawał do nich, bo po prostu, wiecie, to jak sto dwadzieścia litrów to jest dużo ciężkie, ale wykorzystam na pewno, jest tego dosyć sporo, widzicie. Także widzicie, ja się cieszę z takich właśnie rzeczy. Tyle dobrze dla mnie, bo nie muszę iść kupować po prostu i no, to dla mnie to jest duża pomoc, tak? No i widzę, że ci, co przysłali, też im zależy na tym, żeby było czysto, że to, co robię, to idzie w świat i, i też się ludzie ode mnie zarażają, że robią takie rzeczy, co ja robię. Także to, no to bardzo dziękuję, no. Dwie paczki od Darka i Bożenki. Bardzo, bardzo dziękuję. Hmm. <clears throat> No dobra, no to tyle. Jest jeszcze Areska, muszę coś wam pokazać. Arek, gdzie ty jesteś? A tu jesteś. Proszę, dostałeś. No, cacankę. Jedz. Już. <laughs> Będzie mu smakować, patrzcie, pełne michy ma. To trzymajcie się. On tu lubi leżeć sobie. Trzymajcie się, no i do następnego. Pa, pa.